Mój syn, Tomasz, powiedział, że jestem za wolna do tego domu. Te słowa padły w lśniącym nowością salonie, odbijając się od wielkich, pustych ścian i uderzyły mnie siłą fizycznego ciosu. Jego żona, Zofia, stała obok, a na jej twarzy malował się wyraz ledwo skrywanego zadowolenia. Kilka godzin później moje łóżko, mój ostatni bastion prywatności, zostało przeniesione do zimnego, pachnącego wilgocią garażu. Tu będziesz miała spokój, mamo, powiedział Tomasz, unikając mojego wzroku. Nie będziesz nam przeszkadzać, a my tobie. W tamtej chwili, stojąc w progu garażu i patrząc na moje łóżko, ustawione obok kosiarki i starych opon, nie czułam już bólu ani smutku. Czułam, jak w moim sercu rodzi się zimna, krystaliczna pustka, która powoli zamieniała się w lód. Myśleli, że mnie złamali, że jestem tylko starą, powolną kobietą, którą można zamknąć w komórce, jak niepotrzebny grat. Nie mieli pojęcia, że ich piękny, nowoczesny świat, ich marzenie o statusie i wygodnym życiu w Warszawie opierał się na jednym, małym, starannie ukrytym dokumencie, który spoczywał na dnie mojej walizki. Nie wiedzieli, że przenosząc moje łóżko do garażu, właśnie podpisali na siebie wyrok eksmisji. Tego wieczoru nie protestowałam. W milczeniu położyłam się spać wśród zapachu spalin i betonu. A potem, gdy oni spali spokojnie w moim ciepłym domu, ja zaczęłam planować, jak odbiorę im wszystko. Ta historia nie zaczęła się jednak od okrucieństwa, ale od miłości, tęsknoty i obietnic, które szeptali mi rok wcześniej w moim małym, ale pełnym słońca mieszkaniu w Gdańsku. Po śmierci męża żyłam spokojnie, otoczona książkami i wspomnieniami. Tomasz, moje jedyne dziecko, był moją dumą. Wyjechał do Warszawy, zrobił karierę, ożenił się z Zofią, kobietą piękną, ambitną i, jak mi się wtedy wydawało, pełną ciepła. Pewnego dnia przyjechali oboje, przywożąc ze sobą zapach sukcesu i wielkich możliwości. Siedzieli przy moim stole i roztaczali przede mną wizję raju. Mamo, mówił Tomasz, a jego oczy błyszczały, sprzedaj to mieszkanie, po co ci tyle kłopotu samej? Przenieś się do nas. Kupimy w Warszawie piękny, duży dom z ogrodem. Będziesz miała swój własny, duży pokój, swoją łazienkę. Będziemy rodziną. Koniec z samotnością. Zofia potakiwała, ściskając moją dłoń.
Będziemy o mamę dbać. Będzie mama miała u nas jak w raju. Ich słowa były balsamem na moją stęsknioną duszę. Wizja bycia blisko syna, bycia potrzebną, ucieczki od ciszej pustki czterech ścian, była zbyt kusząca. Uwierzyłam im. Sprzedałam wszystko, mieszkanie z widokiem na morze, meble, które były świadkami mojego życia, całą moją przeszłość, pieniądze, ogromną sumę, która dla mnie była fortuną. Przelałam na ich konto. To miał być fundament pod nasz wspólny dom. Nie wiedziałam wtedy, że dla nich byłam tylko sponsorem, a moja miłość była inwestycją, którą zamierzali bezwzględnie wykorzystać i wyrzucić, gdy przestanie być potrzebna. Decyzja o sprzedaży gdańskiego mieszkania była jak wyrwanie z korzeniami starego, potężnego dębu. Każdy przedmiot, który pakowałam, opowiadał historię. Stary, dębowy stół, przy którym odrabialiśmy z Tomaszem lekcje, a potem jedliśmy niedzielne obiady z moim mężem. Fotel, w którym zasypiałam, czytając bajki mojemu synkowi. Porcelanowe filiżanki, pamiątka po mojej matce. Pozbywałam się tego wszystkiego, czując, jak z każdą rzeczą ubywa kawałek mnie. Moja przyjaciółka Agnieszka, prawniczka o złotym sercu i ostrym jak brzytwa umyśle, patrzyła na to z rosnącym przerażeniem. Mieszkałyśmy w tej samej kamienicy od ponad trzydziestu lat i znała mnie na wylot. Ewa, ty oszalałaś, powiedziała, gdy siedziałyśmy przy ostatniej herbacie w moim ogołoconym salonie. Oddajesz im wszystko, co masz. A co, jeśli coś pójdzie nie tak? Zostaniesz niczym, na ich łasce. Broniłam ich. Agnieszko, to mój syn. On by mnie nigdy nie skrzywdził. Agnieszka westchnęła ciężko. Miłość matki jest ślepa i głucha. Ale posłuchaj mnie, proszę. Jeśli już musisz popełnić to szaleństwo, zróbmy to mądrze. Nie dawaj im tych pieniędzy jako darowizny. Niech to będzie formalna umowa. Niech ten dom w Warszawie będzie prawnie twój. Własność to władza. Ewa, pamiętaj o tym. Możesz im pozwolić mieszkać w nim do końca życia, ale to ty musisz trzymać w ręku akt własności. To twoja jedyna polisa na starość, gdyby ich miłość okazała się mniej trwała niż twoje pieniądze. Jej słowa, choć brutalne, zasiejały we mnie ziarno niepokoju. Byłam oburzona sugestią, że mój Tomasz mógłby mnie oszukać, ale jednocześnie jakaś część mnie, ta pragmatyczna, odziedziczona po ojcu, wiedziała, że Agnieszka ma rację. Dla świętego spokoju i trochę dla niej zgodziłam się. Agnieszka, wykorzystując swoje prawnicze doświadczenie, przygotowała żelazną konstrukcję prawną. Pieniądze ze sprzedaży mojego mieszkania miały trafić na specjalne konto powiernicze. Z tego konta miała być opłacona transakcja zakupu domu w Warszawie.
Kluczowy był jednak sam akt notarialny, który przygotowała. Zgodnie z jego zapisami, ja, Ewa, miałam być jedyną i wyłączną właścicielką nieruchomości. Tomasz i Zofia mieli być jedynie zameldowani i posiadać prawo do dożywotniego, nieodpłatnego zamieszkiwania, ale pod jednym żelaznym warunkiem zapewnienia mi należytej opieki i szacunku. Każde działanie na moją szkodę, każde upokorzenie dawało mi podstawę do jednostronnego zerwania umowy i natychmiastowej eksmisji. Kiedy przedstawiłam ten pomysł Tomaszowi, tłumacząc, że to sugestia prawnika, by uniknąć problemów podatkowych, zgodził się bez wahania. Był tak pochłonięty wizją nowego, luksusowego domu, że nie zwracał uwagi na szczegóły. Podpisał wszystkie niezbędne pełnomocnictwa. Kopię aktu notarialnego, mój tajny skarb, schowałam na samo dno walizki, między stare listy a pamiątki. Nie przypuszczałam, że ten kawałek papieru stanie się wkrótce moim jedynym świadkiem i narzędziem sprawiedliwości. Przeprowadzka do Warszawy była jak podróż na inną planetę. Dom, który kupili za moje pieniądze, był piękny. Nowoczesna willa na strzeżonym osiedlu, z ogrodem, który przyprawiał o zawrót głowy. Mój pokój był duży, jasny, z własną łazienką. Początkowo czułam się jak królowa matka na zasłużonej emeryturze. Tomasz i Zofia byli uosobieniem troski. Byli mi wdzięczni, a przynajmniej tak mi się wydawało. Zofia gotowała moje ulubione potrawy. Tomasz zabierał mnie na spacery. Opowiadali mi o swoich planach, o pracy, o znajomych. Czułam się potrzebna i kochana, ale ten okres miodowy skończył się gwałtownie. Kilka miesięcy po mojej przeprowadzce zaczęłam dostrzegać ich prawdziwe twarze. Ich troska ulotniła się jak kamfora. Stałam się dla nich ciężarem, problemem. Zamiast współczucia widziałam w ich oczach irytację. Zamiast opieki doświadczałam zaniedbania. Zofia przestała gotować. Zostawiała mi na stoliku przy łóżku kanapki i herbatę w termosie. Tomasz wpadał do mojego pokoju na minutę. Pytał zdakowo, jak się czuję, i znikał. Byłam sama i przerażona. W obcym mieście, w domu pełnym obcych ludzi. To właśnie wtedy Tomasz po raz pierwszy powiedział coś, co powinno zapalić we mnie wszystkie lampki alarmowe.
Poprosiłam go, żeby otworzył okno, bo dusiłam się od zapachu lekarstw, które brałam na nadciśnienie. Zmarszczył nos i powiedział z niesmakiem: Mamo, w tym pokoju unosi się dziwny zapach. Taki zapach starości. Zapach starości. Tak nazwał zapach mojej obecności, mojej słabości. Poczułam się, jakby mnie spoliczkował. Kiedy w końcu poczułam się lepiej, byłam cieniem samej siebie. Choroba zostawiła ślady nie tylko na moim ciele, ale i na duszy. Ale co gorsza, zostawiła też ślad w ich postrzeganiu mnie. Przestałam być dla nich kochaną mamą, która uratowała ich z opresji. Stałam się starą kobietą, która jest kłopotem i która, co najgorsze, pachnie starością. Po mojej chorobie atmosfera w domu zmieniła się diametralnie. Maska wdzięczności opadła, odsłaniając zimną, wyrachowaną obojętność. Stałam się dla nich niewidzialna, a jednocześnie moja obecność, moja obecność była dla nich źródłem nieustannej irytacji. Zofia, która kiedyś gotowała moje ulubione potrawy, teraz zamawiała jedzenie z drogich restauracji, nie pytając mnie, nawet czy jestem głodna. Zostawiała mi w lodówce resztki, odgrzewane w mikrofali. Tomasz, który kiedyś zabierał mnie na spacery, teraz unikał mojego wzroku, wiecznie zajęty pracą lub telefonem. Przestali ze mną rozmawiać. Siedziałam z nimi przy jednym stole, a oni prowadzili swoje rozmowy, jakby mnie tam nie było. Opowiadali o swoich sukcesach, pracy, o planach na egzotyczne wakacje, o nowych, drogich gadżetach. Byłam dla nich tylko elementem tła, milczącą postacią, która nie ma prawa do własnego zdania. Najgorsze było jednak to, co stało się z moim jedzeniem. Zofia, z obsesją na punkcie zdrowego stylu życia, zaczęła krytykować wszystko, co jadłam. Moje proste, domowe jedzenie nazywała trucizną. Chleb, ziemniaki, mięso, wszystko to było dla niej złe. Próbowała narzucić mi swoją dietę, składającą się z jarmużu, komosy ryżowej i bezglutenowych produktów, które smakowały jak tektura. Kiedy odmawiałam, patrzyła na mnie z pogardą. Nie dziwię się, że chorujesz, jedząc takie śmieci, mówiła. Czułam się upokorzona. Jedzenie, które kiedyś było dla mnie źródłem radości i sposobem na wyrażenie miłości, teraz stało się polem bitwy. Zaczęłam jeść w samotności, w moim pokoju, żeby unikać jej krytycznych spojrzeń.
i złośliwych komentarzy. A potem nadszedł ten dzień, dzień, który przelał czarę goryczy. Tomasz wrócił z pracy w złym humorze. Miał jakieś problemy z ważnym projektem. Usiadł przy stole, a ja właśnie odgrzewałam sobie zupę pomidorową, którą ugotowałam poprzedniego dnia. Zapach zupy, prosty, domowy zapach, rozniósł się po kuchni. Tomasz zmarszczył nos. Co to za zapach? Warknął. A potem spojrzał na mnie i powiedział te słowa. Słowa, które wryły mi się w pamięć na zawsze. Pachniesz jak śmierć. W pokoju zapadła cisza. Patrzyłam na niego, nie wierząc własnym uszom. Moja córka, Zofia, stała obok. Nie powiedziała nic. Nie stanęła w mojej obronie. Jej milczenie było jak nóż w plecy. Tego wieczoru, gdy usiedli do kolacji, Zofia podała mi mój talerz. Był plastikowy, zjesz na zewnątrz. Mamo, powiedziała spokojnie, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Tomasz jest zestresowany, a ten zapach go drażni. Wzięłam ten talerz i wyszłam na taras. Usiadłam na zimnym, metalowym krześle. Przez szklane drzwi widziałam ich, jak jedzą, śmieją się, piją wino w ciepłym, jasnym wieńcu domu, który ja im kupiłam, a ja siedziałam na zewnątrz, w ciemności i chłodzie jak wyrzutek, jak pies. Wtedy właśnie, jedząc zimną zupę z plastikowego talerza, podjęłam decyzję. Koniec z tym, koniec z byciem ofiarą. Czas na sprawiedliwość. Noc po tym upokorzeniu była bezsenna. Leżałam w łóżku, a słowa Tomasza, pachniesz jak śmierć, odbijały się echem w mojej głowie. Ale nie czułam już bólu, czułam tylko zimną, skupioną furię. Gniew dawał mi siłę i jasność umysłu, jakiej nie czułam od miesięcy. Wiedziałam, co muszę zrobić. Plan, który kiedyś, w przypływie ostrożności, opracowałam z Agnieszką, teraz wydawał się jedynym słusznym rozwiązaniem. Musiałam działać. Następnego dnia rano, gdy oni jeszcze spali, po cichu spakowałam małą walizkę. Włożyłam do niej tylko najpotrzebniejsze rzeczy, kilka ubrań, kosmetyczkę, lekarstwa i, co najważniejsze, teczkę z aktem notarialnym. Resztę moich rzeczy zostawiłam. Nie miały już dla mnie znaczenia. Zostawiłam na stole w kuchni krótką notatkę. Wyjechałam na kilka dni do starej znajomej. Potrzebuję odpocząć. To było kłamstwo, ale konieczne. Chciałam zyskać na czasie, zniknąć z ich radaru, zanim zdążą zareagować. Wyszłam z domu cicho jak duch. Zamówiłam taksówkę na koniec ulicy, I pojechałam do małego, niedrogiego hotelu w innej części Warszawy. W anonimowym pokoju hotelowym poczułam się po raz pierwszy od dawna bezpiecznie. To była moja twierdza, mój sztab dowodzenia. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam, był telefon do Agnieszki. Opowiedziałam jej o wszystkim, o słowach Tomasza, o plastikowym talerzu, o jedzeniu na tarasie. Agnieszka słuchała w milczeniu, a ja czułam, jak jej gniew rośnie po drugiej stronie linii. Dość tego, Ewa, powiedziała w końcu, a jej głos był twardy jak stal. To już nie jest tylko brak szacunku, to jest znęcanie się. Czas skończyć tę farsę, czas użyć broni, którą masz w ręku. Wyrzucimy ich z tego domu, na bruk. Jej słowa, choć brutalne, wlały we mnie nową siłę. Zaczęłyśmy działać. Agnieszka z precyzją doświadczonego stratega nakreśliła plan. Nie chciałyśmy ich pozywać. To mogłoby trwać latami. Postanowiłyśmy uderzyć szybko i bezlitośnie, wykorzystując klauzulę z aktu notarialnego. Agnieszka przygotowała oficjalne pismo, wezwanie do dobrowolnego opuszczenia i wydania nieroczny w terminie siedmiu dni. W piśmie Ptadr opisała podstawę prawną, powołując się na konkretny paragraf z aktu notarialnego, mówiący o zapewnieniu godnych warunków życia, co zostało rażąco naruszone. Kazanie mi jeść na zewnątrz było koronnym dowodem. Pismo zostało wysłane kurierem z potwierdzeniem odbioru, a potem czekałyśmy. Wiedziałam, że gdy otrzymają ten list, ich świat się zawali. Wyobrażałam sobie ich twarze, szok, niedowierzanie, a potem panika.
Dwa dni później kurier dostarczył potwierdzenie odbioru pisma. Wyobrażałam sobie tę scenę. Zofia otwiera list z nonszalancją, myśląc, że to kolejna reklama. Potem jej twarz blednie, gdy czyta prawniczy żargon, pokazuje list Tomaszowi. Niedowierzanie, potem panika. Sprawdzają swoje kopie dokumentów, jeśli w ogóle je mają. I dociera do nich straszna prawda. Podpisali coś, czego nie rozumieli, a teraz ta kartka papieru grozi zawaleniem ich całego świata. Nie musiałam długo czekać na ich reakcję. Mój telefon, który włączyłem z ciekawości, zaczął dzwonić bez przerwy. Nie odebrałam. Potem przyszła lawina S M S-ów. Od furii i gróźb po paniczne błagania. Wyłączyłam telefon. Ich słowa nie miały już znaczenia.
Po dwóch dniach nieustannych prób kontaktu zadzwonił telefon Agnieszki. To był Tomasz. Była na głośniku, żebym mogła słyszeć. Jego głos był zupełnie inny. Nie było w nim arogancji ani gniewu. Był pełen paniki i fałszywej skruchy. Pani mecenas, zaszło straszne nieporozumienie. My kochamy moją mamę. Chcemy, żeby do nas wróciła. Agnieszka była niewzruszona. Panie Tomaszu, pańska matka nie jest zainteresowana powrotem do atmosfery wrogości i upokorzenia. Pismo, które pan otrzymałem, jasno przedstawia jej stanowisko i podstawę prawną jej roszczeń. Radzę państwu skorzystać z pomocy prawnej i zacząć się pakować. Po tych słowach rozłączyła się. W pokoju zapadła cisza. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam, że odzyskuję kontrolę. Ich świat zaczął się walić. Wynajęli prawnika, który po zapoznaniu się z aktem notarialnym musiał im powiedzieć, że ich sytuacja jest beznadziejna. Próbował negocjować z Agnieszką, proponując jakieś finansowe zadośćuczynienie dla mnie w zamian za pozostanie w domu. Agnieszka odrzuciła wszystkie propozycje. Mojej klientce nie zależy na pieniądzach, zależy jej na sprawiedliwości i spokoju. A spokój odzyska dopiero wtedy, gdy państwo opuszczą jej własność. Czas płynął nieubłaganie. Siedem dni. Tyle mieli czasu, żeby opuścić dom, który uważali za swój. Zdesperowani próbowali dotrzeć do mnie osobiście. Pojawili się w hotelu, ale recepcja poinstruowana przeze mnie nie wpuściła ich. Widziałam ich z okna, jak kłócą się na ulicy. Widok ich bezradności nie sprawiał mi radości. Czułam tylko smutek nad tym, jak bardzo chciwość i brak empatii potrafią zniszczyć ludzi. Dzień, w którym termin upływał, był dniem ostatecznym. Pojechałam z Agnieszką i dwoma wynajętymi przez nią pracownikami ochrony pod dom. Tomasz i Zofia stali na podjeździe, otoczeni kartonami i walizkami. Na ich twarzach malowała się mieszanka nienawiści i porażki. Tomasz podszedł do mnie. Mamo, jak mogłaś nam to zrobić? Wyszeptał. Spojrzałam na niego spokojnie. Zapytałeś kiedyś, jak mogliście mi to zrobić? Nie. Więc nie mamy o czym rozmawiać. Podał mi klucze. Wzięłam je, a potem, nie patrząc na nich więcej, weszłam do środka, do mojego domu. Weszłam do środka, a za mną Agnieszka. Drzwi zamknęły się, odcinając mnie od nich na zawsze. Rozejrzałam się po pustych już prawie pomieszczeniach. Zniknęły ich drogie meble, ich designerskie lampy. Zostały tylko gołe ściany i poczucie ogromnej pustki. Ale to była dobra pustka, oczyszczająca. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było wezwanie ślusarza i wymiana wszystkich zamków. Potem zadzwoniłam po firmę sprzątającą. Chciałam wymazać każdy ślad ich obecności. Przez następne tygodnie powoli, z namysłem, zaczęłam tworzyć swój własny dom. Nie chciałam luksusu ani nowoczesnego minimalizmu. Chciałam ciepła i przytulności. Kupiłam wygodną, miękką kanapę,
Duży, dębowy stół, przy którym mogłam gościć przyjaciół, i mnóstwo roślin. Na ścianach powiesiłam obrazy z widokiem na moje ukochane morze i zdjęcia z mojego życia z mężem. Dom, który był moim więzieniem, powoli stawał się moim azylem. Odnowiłam stare przyjaźnie. Agnieszka i inne koleżanki z Krakowa zaczęły mnie regularnie odwiedzać. Siadałyśmy przy moim nowym stole, piłyśmy herbatę i jadłyśmy domowe ciasto, a dom wypełniał się śmiechem. Moje życie nabrało nowego, spokojnego rytmu. Zaczęłam chodzić na Uniwersytet Trzeciego Wieku, na zajęcia z literatury. Zapisałam się na wolontariat w lokalnej bibliotece. Znalazłam nowe pasje, nowych znajomych, nowy sens. Co stało się z Tomaszem i Zofią? Docierały do mnie strzępy informacji. Musieli wynająć małe, ciasne mieszkanie na obrzeżach Warszawy. Stres finansowy i wzajemne oskarżenia zniszczyły ich związek. Zofia podobno odeszła od Tomasza, nie mogąc znieść życia bez luksusów, do których przywykła. On został sam, z długami po hazardzie, które znowu zaczęły go nękać, i z poczuciem klęski. Pewnego dnia, prawie rok po tym, jak kazali mi jeść na zewnątrz, zadzwonił do mnie. Odebrałam. Jego głos był załamany, płaczliwy. Przepraszał. Mówił, że wszystko stracił, że dopiero teraz zrozumiał, jak bardzo mnie skrzywdził. Błagał o przebaczenie, o jeszcze jedną szansę, o pożyczkę na nowy start. Słuchałam go w milczeniu. W moim sercu nie było już nienawiści. Było tylko współczucie dla człowieka, który tak bardzo się pogubił. Życzę ci dobrze, Tomaszu, powiedziałam cicho. Mam nadzieję, że ułożysz sobie życie, ale ja już mam swoje. I rozłączyłam się. Siedziałam w fotelu. Za oknem powoli zapadał zmrok nad Warszawą. Nie czułam triumfu, czułam tylko głęboki, oczyszczający spokój. Oni zabrali mi iluzję, ale w zamian dali mi wolność. I tę wolność, tę godność odzyskaną w ogniu zdrady, ceniłam ponad wszystko. Byłam sama, ale po raz pierwszy od dawna nie byłam samotna. Byłam u siebie. Początkowo życie w pustym, wielkim domu było dziwne. Każdy kąt przypominał mi o upokorzeniu, o bolesnych słowach. Ale z każdym dniem, z każdym nowym meblem, z każdym obrazem powieszonym na ścianie, dom stawał się coraz bardziej mój. Wypełniałam go zapachem świeżo pieczonego chleba, dźwiękiem muzyki klasycznej i śmiechem moich przyjaciółek. Przestrzeń, która kiedyś mnie przytłaczała, teraz dawała mi poczucie wolności. Zaczęłam odkrywać Warszawę na nowo, nie jako pensjonariuszka zamknięta w złotej klatce, ale jako wolna kobieta. Chodziłam na długie spacery po Łazienkach, odwiedzałam muzea, przesiadywałam w kawiarniach na Starym Mieście. Uczyłam się miasta, a ono uczyło się mnie. Znalazłam w sobie siłę, o której istnieniu nie miałam pojęcia. Zaczęłam dbać o siebie, nie tylko o swoje zdrowie fizyczne, ale i psychiczne. Zaczęłam chodzić na terapię, żeby przepracować lata upokorzeń i odzyskać poczucie własnej wartości. Terapeutka, mądra i ciepła kobieta, pomogła mi zrozumieć mechanizmy toksycznej relacji z moją córką i zięciem. Pomogła mi wybaczyć, ale nie zapomnieć. A co najważniejsze, pomogła mi wybaczyć sobie moją naiwność, moją ślepą miłość, moją bierność. To był długi i trudny proces, ale z każdą sesją czułam się silniejsza, lżejsza. Postanowiłam też zrobić coś, co zawsze było moim marzeniem, a na co nigdy nie miałam czasu ani odwagi. Zapisałam się na kurs malarstwa. Odkryłam w sobie talent, o którym nie wiedziałam. Malowanie stało się moją pasją, moją formą medytacji, sposobem na wyrażenie emocji, których nie potrafiłam ubrać w słowa. Moje obrazy, pełne kolorów i światła, zaczęły wypełniać ściany mojego domu, ostatecznie wymazując z nich cienie przeszłości. Moje życie stało się pełne. Miałam przyjaciół, pasję, cel. Byłam niezależna finansowo, emocjonalnie i intelektualnie. Byłam panią swojego losu. Pewnego dnia, kilka lat po tym, jak odzyskałam swój dom, otrzymałam list. Był od Zofii. Pisała z zagranicy. List był długi, pełen samowżalania i prób usprawiedliwienia. Pisała, że życie bez pieniędzy jest trudne, że tęskni za Polską, że dopiero teraz zrozumiała, jak bardzo mnie skrzywdziła. Prosiła o wybaczenie i o finansowe wsparcie. Przeczytałam ten list do końca. Nie wzbudził we mnie litości, ani gniewu. Wzbudził tylko poczucie zażenowania. Spaliłam go w kominku, patrząc, jak jej fałszywe słowa zamieniają się w popiół. O Tomaszu słyszałam jeszcze mniej. Podobno stoczył się na dno, uzależniony od alkoholu i hazardu. Nie szukałam z nim kontaktu. On był już tylko duchem z przeszłości, bolesnym wspomnieniem, które z czasem blakło. Siedziałam w moim pięknym salonie, patrząc na ogród, który teraz był pełen moich ulubionych kwiatów. Na kolanach spał mój nowy pies, kundelek ze schroniska, który był najwierniejszym i najwdzięczniejszym stworzeniem na świecie. W domu pachniało farbą olejną i świeżo zaparzoną herbatą. Czułam głęboki, niezmącony spokój. Moja historia nie jest historią o zemście. Jest historią o odzyskiwaniu siebie. O tym, że nigdy nie jest za późno, by zawalczyć o swoją godność. O tym, że największą siłę znajdujemy w sobie wtedy, gdy świat próbuje nas łamać. Ja, Ewa, kobieta, która kiedyś pachniała jak śmierć, teraz pachniałam życiem. I to życie było piękne.